Dobry wieczór. Wystawiła nas dzisiaj Ekstraklasa na próbę, jeżeli chodzi o super piątek, choć do tej pory te super piątki z reguły były no dość przyjemnymi wieczorami, przynajmniej ostatnio, to dzisiaj i Piast, i Lech Poznań no, wystawiły, wystawili kibiców na dość ciężką próbę i o tej ciężkiej próbie w Gliwicach dzisiaj z redaktorem Dawidem Dobraszem z meczyków kropka p l sobie porozmawiamy. Dobry wieczór, panie redaktorze.
Witam, dobry wieczór.
Dawid, co się wydarzyło w Gliwicach? Bo powiem ci szczerze, że kiedy grasz jako pierwszy z faworytów swój mecz, to wydaje mi się, że ty powinieneś pokazać swoją siłę, powinieneś pokazać swoją moc i patrzcie, niech się reszta, reszta boi. Pytanie, czy to Lech taki słaby, czy Piast taki mocny?
Wiesz co, no na pewno jesteśmy po meczu i to też są zawsze inne emocje z perspektywy tego, co oglądaliśmy. Ja już tak wydaje mi się, że obserwuję tego Lecha od lat i patrzę trochę na to wszystko szerzej. Na pewno Kolejorz uśpił się tymi dwoma bardzo dobrymi ostatnimi meczami, bo tak jak pisałem w jednym z tweetów, że największym problemem było to, co Niels Frederiksen, jaką kolę kupował ostatnio w automacie. I wydaje mi się, że dzisiaj też Piast postawił niewiarygodnie dużą siłę mentalną i postawił też takie warunki agresywne, w które Lech nie tyle co nie potrafił wejść, bo w pewien sposób wszedł, ale nie potrafił narzucić swojego tempa gry. I jeśli w Piaście, okej, mimo tych kontuzji, mimo braku Dziczka, Czerwińskiego, nie wiem, Jorge Felix na ławce, e, wizyta kibiców, tak, w tygodniu, jeśli chodzi o drużynę Piasta, to tam było widać taką motywację, plus trener Vuković na ławce, który wiadomo skąd jest, jakie ma podejście.
Ale wiesz co, Dawid, jeszcze pozwól, pozwól, że wtrącę, bo trener Vuković powiedział ostatnio na konferencji, zresztą mówił o tym Czarek Olbrycht w Super Piątku po, po meczu, że tam pieniądze jakieś chyba wpłynęły, w sensie, że te problemy finansowe się trochę skończyły.
Jasne.
Może to zadziałało motywująco na, na piłkarzy z Gliwic.
Co, czasami jak nie, nie ma sianka, to jest granko akurat, to się różnie w naszej lidze okazuje i no, wydaje mi się, że jakby po, po samym tym meczu najbardziej zaskakuje mnie to, że Lech w żaden sposób, żaden z piłkarzy, może inaczej, żaden z piłkarzy nie potrafił dzisiaj dać czegoś ekstra. No był jedynie przebłysk Afonso Sousy przy tej akcji z Kozubalem i podaniu do Joela Pereira, to jest wszystko. Jeśli, jeśli mówimy o najlepszej, powiedzmy, ofensywie w lidze, drużynie, która kreuje najwięcej sytuacji, no to tu jest największy problem, bo ostatnio mówiliśmy, że brakuje skuteczności, a tu brakowało zdecydowanie kreacji.
Więc yy, przede wszystkim patrzę na ten mecz z perspektywy tego, że Lech jednak zdobył punkt i takie mecze się zdarzają. I jest jakiś problem, bo patrząc na to, jak wyglądało spotkanie z Puszczą Niepołomice, to ono wyglądało tak samo. Tylko tam się po prostu czerwona kartka, stały fragment i Lech się posypał. Widzieliśmy ostatnio, jak Widzew się posypał chociażby na, e, też w meczu z Puszczą. I po prostu gdyby Piast miał takie umiejętności jak Puszcza, czyli tu stały fragment, e, może większa skuteczność, bo też w pierwszej połowie jednak Piast miał kilka sytuacji. No na pewno ten mecz do przerwy to było kuriozum, jeśli chodzi o to, co Lech zagrał i nie chcę mi się nawet słuchać o murawie, po prostu piłkarze nie wnieśli takiej odpowiedniej, odpowiedniej, odpowiedniej może jakby to powiedzieć, nie mentalności, ale cech wolicjonalnych do tego meczu i samymi umiejętnościami, jak nie masz dobrej dyspozycji, nie udało się po prostu tego przepchnąć. Ale mówię, no z perspektywy czasu zobaczymy, jak się kolejka ułoży. No ja uważam, że to jest jednak punkt zdobyty przez Lecha i trzeba się zastanowić i w tym ostatnim meczu sezonu zapunktować za trzy i żeby ten mecz w pewien sposób wymazać, bo ja od początku, jak było Tour de Śląsk, to mówiłem, że siedem punktów to będzie okej, tak? I, I wydaje mi się, że na chłodno gra była bardzo słaba, bardzo przeciętna i to zastanawia, no ale to nie jest Lech, który tak gra cały czas, tylko mówimy, że to jest jednak wypadek przy pracy, no i trudno nie odnieść wrażenia, że to był mecz, tak jak napisałem na Twitterze, jakby Mariusz Rumak był na ławce rezerwowych.
No właśnie, to, to był bardzo celny wpis, w sensie Prawda Futbolu Extra nie ma na tyle tutaj możliwości technicznych, ale będę się uczył, żeby pokazywać tweety i, i tak dalej, ale to, to muszę, to wymaga testów. Na pewno e, miałem dzisiaj takie, znaczy inaczej, to, to jeszcze do tego Tour de Śląsk bym, bym wrócił, bo ja się, Dawid, zastanawiałem, który z tych meczów będzie dla Lecha najtrudniejszy. Wydawało mi się, że przy bułgarskiej ostatni mecz to ten G K S nie ma prawa e, niczego zrobić i zastanawiałem się pomiędzy tym meczem z Piastem a meczem z Górnikiem i powiem ci szczerze, że stawiałem bardziej na ten mecz, który dopiero Lecha czeka, z racji tego, że Górnik no, prezentuje się lepiej niż Piast w ostatnich tygodniach, przed własną publicznością i tak dalej, więc wiesz, ta otoczka, do tego ostatni mecz w roku kalendarzowym Lecha, wiadomo jak z tymi ostatnimi meczami jest, przynajmniej Legia ma z tym zawsze problemy, nie wiem jak to jest u Lecha, w sumie tego nie analizowałem. Tak, no ta strata punktów przyszła znacznie wcześniej niż ja oczekiwałem. Nie wiem jak ty do tego podchodzisz.
Ja bym jednak spojrzał z perspektywy tego, co się wydarzyło w tym tygodniu w Piaście Gliwice, bo wydaje mi się, że to jest jednak kluczowe, bo to był zespół niezwykle dzisiaj zdeterminowany. I ja często mam wrażenie, że zobacz, jak na przykład dzisiaj Lech by trafił Widzew, no to ja ci gwarantuję, że ten Widzew zostałby może nie tyle rozniesiony, ale Lech by ten Widzew pokonał. A trafił ten Widzew w drugiej kolejce, kiedy to był Widzew Strong. I wydaje mi się, że kwestia momentów, jak kiedy trafiasz w terminarzu na kogoś, też ma duże znaczenie. I dzisiaj Piast był po takim bardzo trudnym dla siebie meczu z Górnikiem Zabrze, gdzie Górnik był lepszy, gdzieś ta sama sytuacja z Czerwińskim, z Podolskim. I mam wrażenie, że w tym tygodniu nastąpiła taka klasyczna konsolidacja. Panowie, już jest tak źle, że musimy wejść na najwyższy swój poziom. I dzisiaj nie widzieliśmy ogromnej jakości w Piaście Gliwice, ale widzieliśmy determinację, żeby tego meczu nie przegrać. Nawet jak w drugiej połowie Lech został Inaczej, Lech dominował, tak, w tej, w tej części, w tej, ale nic z tego, tak, nic z tego nie wynikało, bo Piast się też mądrze ustawił, była dobra obrona pola karnego, ale Lech przy słabszej dyspozycji i też przy słabszej dyspozycji zmienników, bo o tym też sobie może jeszcze powiemy, no nie potrafił tutaj nic wykreować i ja na, naprawdę, okej, okay, bo na logikę, ty, ty patrzysz logicznie, patrzysz, gdzie jest Górnik Zabrze w tabeli, gdzie jest Piast Gliwice, no ja się z tobą zgadzam, ale ja ci mówię, że teraz, może nie tyle, że jestem przekonany, ale ja się nie zdziwię, jak nagle Lech Poznań teraz po tym meczu właśnie będzie mega zdeterminowany, ten tydzień będzie takim last dance, tak?
Ale nic z tego nie wynikało, nie?
Wiem, że chyba trzeciego grudnia jest Wigilia jeszcze klubowa, więc pewnie kilka osób tam sobie porozmawia i powie, panowie, trzydzieści osiem punktów, tak? Zapunktujemy za trzy, mamy czterdzieści jeden po osiemnastu meczach i to jest nasz cel i ci gwarantuję, że takiego Lecha jak zobaczysz w piątek za tydzień, to będzie zupełnie coś innego niż jak zobaczyłeś dzisiaj, bo w naszej ekstraklasie często właśnie ten poziom mentalny, nie zawsze umiejętności, umiejętności też są ważne, jak włożysz mentalność, to umiejętności ci to czasami przeważą, a dzisiaj Lech nie umiał pokazać tych umiejętności, a mentalnie Piast Gliwice był przygotowany na walkę, plus jeszcze w pewien sposób ta murawa na pewno pomogła, ale nie chce mi się o tym rozmawiać, bo jednak Lech przy takiej jakości nie powinien tutaj rzucać, nie wiem, aspektu na to, że, że coś z murawą nie wyszło.
No tak, to, to taki trochę temat zastępczy. Ja mam, mam wrażenie. Dawid, kto dzisiaj ciebie najbardziej zawiódł? Bo ja mam wrażenie, że dzisiaj tak, Mikael Ishak odcięty totalnie, środek pola, te linie współpracy na linii Souza-Kozubal też Piast po prostu przeciął. Joel Pereira aktywny, lewa strona no, niewiele wnosiła, jeżeli chodzi o, o Michała Gurgula w ofensywę, w ofensywie, ale tutaj nie jesteśmy absolutnie tym, tym zdziwieni. Zmiennicy, no powiem ci szczerze, wysyłałem, bo mamy grupę swoją Poznań Warszawa. Na SofaScore, jak wszedłem na profil Briana Fiabemy, SofaScore podaje, że ten piłkarz nie wykonał żadnego udanego dośrodkowania w pole karne rywali. Przecież to jest jakiś absurd.
On nie wykonał nawet żadnego pojedynku, bo jak w pewien sposób w pewnym momencie komentatorzy na to zwrócili uwagę, to on w ogóle nie podejmował prób dryblingu, tylko szukał gry. Jeśli pytasz, odpowiadam na twoje pytanie. No nie widziałem tak słabego występu Antonio Milicza w tym meczu, no ale powiedzmy ostatecznie w tym, w tej rundzie takiego słabego występu, no ostatecznie to się nie przełożyło na straty, bo Lech jednak z czystym kontem. To jest pierwsza sprawa. No wydaje mi się przede wszystkim skrzydłowi Antek Kozubal. No Antek Kozubal zagrał drugi słabszy mecz, biorąc pod uwagę to spotkanie z G K S-em Katowice i myślałem, że jeśli patrzę na zespół z Katowic, no to to może było takie dla niego spotkanie sentymentalne, gdzieś wiem, że był w hotelu przed meczem, może po prostu to jakoś na niego wpłynęło, ale dzisiaj zagrał słabiej. E, też zmiana Jagiełły, ale moim zdaniem ona w żaden sposób nie pomogła i nie przełożyła się na nic dobrego. Więc ja bym wskazał Wolemar i Golizadeh. Golizadeh już do boksu w przerwy, no ale z drugiej strony po tym, co pokazał Fiabema, No to też nasuwa się pytanie, kibice słusznie mówią, w jakiej formie musi być dzisiaj Dino Hotić, albo co tam się stało, że wchodzi Fiabema.
Ale widziałeś to zdjęcie? Widziałeś to zdjęcie chyba Bill Kilgore na Twitterze, też kibic Lecha wstawił, jeżeli chodzi o Dino Hoticia, zwracając uwagę na jego sylwetkę, że chyba to jest, może być przyczyna. Oczywiście to jest na zasadzie domysłów i, i tak dalej, natomiast no powiem ci szczerze, że, że to, że Dino Hotić, który w pierwszej części rundy jesiennej moim zdaniem był podstawowym skrzydłowym Lecha Poznań, dzisiaj jest schowany tak głęboko do szafy, to jest coś niepokojącego.
Wiesz co, no akurat Lech ma taką głębię składu, że powiedzmy, że nie jest to dzisiaj problem, bo jeśli nawet Dino Hotić byłby kontuzjowany, to byśmy o nim dzisiaj po prostu nie rozmawiali. No wydaje mi się, że, że jeśli tak jest, bo to są takie, wiesz, to są niemerytoryczne przesłanki, bo my tego nie wiemy, tak? Może o to zapytam, gdzieś się dowiem i faktycznie ktoś na to zwróci uwagę, bo gdzieś to się przebija w, na klubowych korytarzach, tak, tak mówiąc. No ale dobra, no nie możemy mówić o tym, że jak Lech wystawia skład na galowo, to problemem jest Hotić, tak? Dzisiaj, bo problemem nie jest Hotić. Pewnie jakimś tam drobnym w perspektywie ewentualnej pomocy z ławki, no ale jednak dzisiaj potem też Lech zmienił strukturę gry na dwójkę napastników, no ale to też w ogóle w żaden sposób nie pomogło. I wydaje mi się, że tutaj po prostu takie jakby Lech nie potrafił podjąć rywalizacji walki, do tego mam problem. I zmiennicy weszli w to samo, też nie potrafili, nie wiem, Jagiełło też dawał strzały z nieprzygotowanych pozycji, no nikt nie potrafił wygrywać pojedynku, no ale też mówię, no też trzeba oddać, że bardzo dobrze tutaj podwajani byli zawodnicy Lecha i to chciałbym docenić Piasta, bo my mówimy o tym, że Lech zawiódł, oczywiście zagrał słabo, no ale Piast dzisiaj zagrał pewnie jedno z najlepszych spotkań ostatnio, jeśli chodzi o takie włożenie właśnie energii i sytuacji czysto piłkarskich, bo też czekali na ten kontekst, tych kontekst coś było i na pewno dzisiejszy ten mecz Lecha inaczej, jakby to był taki smutny, nie wiem, piątkowy wieczór zimowy, to też byśmy inaczej ten mecz odbierali, ale jesteśmy po dwóch bardzo dobrych meczach polskich drużyn w europejskich pucharach, na pewno bardzo dobrym Legii, nieco gorszym Jagiellonii, bo jednak tam defensywa wróciła trochę do ustawień fabrycznych z zeszłego sezonu. No i to też rezonuje, tak, że dzisiaj mówimy o tym, że Lech jest najlepszym klubem, jeśli chodzi o bycie liderem Ekstraklasy, no i pokazuje takie, takie coś, tak, gdzie gra raz w tygodniu i to się nie ma prawa zdarzyć. I teraz bardzo jestem ciekaw znowu, bo też tak jak mówił o tym Jacek Laskowski, Lech bardzo dobrze reaguje po porażkach czy po słabych meczach i szczerze mówiąc tego się spodziewam i inaczej, jak Lech zagra drugi taki słaby mecz w Górniku Zabrze, to wtedy możemy się tu spotkać i podyskutować naprawdę merytorycznie, rozłożyć te dwa mecze na czynniki pierwsze, bo moim zdaniem to się nie, nie wydarzy po prostu.
Mhm, czyli zakładasz, że będzie ta reakcja w meczu z Górnikiem Zabrze.
Tak.
Ale dobra, wrócimy jeszcze do tego, co się dzisiaj wydarzyło. Mikael Ishak, dzisiaj osąd bohatera, redaktora, przez redaktora Dobrasza. Brak serwisu, czy, czy o co tu chodziło? Bo były takie momenty, że on już się naprawdę głęboko cofał, żeby wesprzeć drugą linię, no ale totalnie nic. No ja jestem wkurzony, bo to mój kapitan w fantasy i, i <laughs> Po prostu jestem nie, nie pocieszony.
Mój też.
O, Kewol jest z nami. Pozdrawiamy Kewola oczywiście, który postanowił spędzić piękny piątkowy wieczór na Prawdzie Futbolu Ekstra. Ale Mikael Ishak, o co tu dzisiaj chodziło?
Wiesz co, na pewno to jest ta kwestia, że nie miał serwisu, bo tak naprawdę nie miał żadnej sytuacji, chociaż z drugiej strony jego dyspozycja dzisiaj mogłaby wskazywać, że nawet gdyby ten serwis był, on by czegoś nie wykorzystał, bo to były złe decyzje, mm, to było też takie wyganianie się ze światła bramki w pewnych sytuacjach i trochę Mikael Ishak był odbiciem dzisiaj tego, tego zespołu. No, no, no ja napisałem takiego tweeta też po meczu w tym, w tym w kontekście właśnie, że to był mecz ale za kadencji Mariusza Rumaka. No ja nie mogę powiedzieć, kto zagrał niezły mecz dzisiaj, tak?
Mhm.
A nie mówiąc o tym, kto zagrał dobry. Więc jak mielibyśmy...
No Bartek Mrozek. Bartek Mrozek zagrał niezły.
No ale z drugiej, dobra, no, no dobra, no możemy zapowiedzieć, ale z drugiej strony to ja bym podszedł do tego w pewien sposób, czy on wykonał też coś takiego wow, bo z jednej strony w tej pierwszej połowie dał, dał sytuację, co mu tam strzelali z rogu i, i, i puścił piłkę właściwie w środek i go tam Sali uratował, że tę piłkę wybił.
No nie. Tak.
Więc inaczej, no Bartek zagrał na swoim poziomie, tak? No jak on by dzisiaj coś puścił, to znaczy, że popełniłby duży błąd. Więc może, okej, może to spełnia definicję meczu niezły. Okej, to to mogę, mogę się zgodzić i, i, i tyle. I tu jak patrz, patrzę na Mikaela Ishaka, no mówię, ja mam pretensje do całego zespołu. Tam gdzieś coś nie zagrało, bo tak jak jeszcze też pisałem z Błażejem Łukaszewskim i też mówił to w transmisji, że cały czas Sindre i Niels mówili o tym pressingu, pressingu. No to jak oni mówili o tym pressingu, no to drużyna nie potrafiła tego zrealizować. To jest pytanie, czemu nie potrafiła tego zrealizować? Zakładam, że teraz w mikrocyklu będzie trzeba sobie na to odpowiedzieć, bo ja jeszcze tej odpowiedzi nie znam. Czy, czy to była taka pycha mentalna po tych dwóch meczach? Tylko ja, ja mam taką po prostu diagnozę, że wydaje mi się, że po prostu Piast dzisiaj wszedł na wyższy poziom niż w ostatnich meczach, nawet mimo tych osłabień.
Ale wiesz, Dawid, dzisiaj mówimy o tym, że, że, że mogła być pycha, a z drugiej strony byśmy, nie wiem, Lech by wcisnął jeden zero, to byśmy mówili o tych różnych, nie wiem, wypowiedziach, że to jest pewność siebie po prostu, nie? To, to też takie jest, ta granica jest bardzo, bardzo cienka.
Co? Tak, ale jakby dzisiaj Lech wcisnął na jeden zero, to mi się wydaje, że jednak byłaby taka narracja, że to jest fart dzisiaj, tak? Że Lech miał dużo szczęścia, bo mówię, no pamiętam taki mecz w zeszłym sezonie, kiedy Lech Poznań grał z Zagłębiem Lubin na Zagłębiu i Murawski dostał w pierwszej połowie czerwoną kartkę, Lech prowadził i po stałym fragmencie Blazic trafił na jeden jeden i wtedy też mówiłem, że Lech zdobył punkt, a nie stracił dwa. I dzisiaj patrzę na ten mecz tak samo, no, no nie wiem, jak ktoś mi wyjdzie z Lecha i powie, że myśmy stracili dwa punkty, jak to Piotr Rutkowski używa często, że tu myśmy, no to się tylko zaśmieje, no bo panowie, no bądźcie też jakby szczerzy i wydaje mi się, że Radek Murawski też po meczu w Lidze Plus, tutaj nie w Lidze Plus, tylko w Super Piątku oglądałem, że po prostu no Lech zagrał słaby mecz. I, i teraz mówię, jestem ciekaw tej reakcji, bo Tak jak Lech zagrał taki sam mecz z Puszczą, to go przegrał po prostu, więc <laughs> można patrzeć w pewien sposób, że jest jakiś progres. No mówię, no to się zobacz, to się zdarza, bo w zeszłym, w zeszłej kolejce to mówiliśmy, że kolejka idealnie pod Lecha, tak? Tylko wygrała Legia, no ale powiedzmy Legia jest na razie daleko jeszcze z tyłu, zobaczymy jak wygra w meczu ze Stalą, bo jest szansa na odrobienie teraz dwóch punktów. No i będziemy mądrzejsi po kolejce, gdzie to wszystko w jakim aspekcie teraz wygląda, kto zapunktuje, kto nie, no bo takie mecze się będą każdemu zdarzać, no nie wiem, no Raków widzisz, u siebie remisuje z Koroną, no Lech teraz remisuje z Piastem po słabym meczu.
Ale wiesz, chodzi o to, że za chwilę podłączasz to, ten peleton pościgowy do prądu, nie? Dajesz wtyczkę i, i mówisz, dobra, tu jest gniazdko, podłączajcie się, nie? To, to trochę tak wygląda.
Paweł, to się, to się na pewno wydarzy, bo zobacz, no Lech, jeśli już tak wybiegamy w przyszłość, no wiosną ma tak, wyjazd do Białegostoku, wyjazd do Warszawy, wyjazd do Szczecina, wyjazd do Wrocławia, no to ci gwarantuję, że gdzieś tam punkty straci, tak, w jednym z tych czterech wyjazdów i też to będzie w pewien sposób podłączenie kogoś do prądu. No nie wiem, no na Piaście dużo drużyn wygrywało, teraz Lech trafił Piasta w takim momencie, gdzie wyszli kibice, nie wiem, czy do szatni, czy na trening, gdzie widzisz, pojawiły się pieniądze, gdzie też w pewien sposób ten zespół pewnie stanął i powiedział, dobra panowie, no jak my teraz nie zapunktujemy, to już będzie bardzo źle. No i, i, i dołożyło się do tego to, co zagrał Lech i, i wyszło takie padło po prostu i każdy, kto dzisiaj spędził wieczór w inny sposób niż oglądając ten mecz, nie wiem, czytał książkę, wyszedł ze znajomymi na kolację, czy nie wiem, poszedł nawet na siłownię, to po prostu dzisiaj jest wygrany i, i mogę tylko zaprosić na jutro na piłkarski salon na dziesiątą i w sumie to samo powiem, że każdy, kto spędził w piątkowy wieczór w inny sposób, to mu gratuluję dobrej decyzji.
Mhm. <laughs> Krystian Jach pisze, Lech Standard czeka na innych w tabeli, jak jest za dobrze, to trzeba coś zepsuć. I wiesz co, Dawid, dzisiaj robiłem sobie taką analizę w kontekście, co półmetek sezonu w ostatnich dziesięciu latach mówił nam o końcu tabeli. No, mistrz Polski z ostatnich lat na półmetku był na miejscu drugim bądź na miejscu pierwszym. Takim wyjątkiem był Piast Gliwice, ale tam był podział tabeli, podział na tą grupę mistrzowską i spadkową. Piast atakował z piątego miejsca na, na półmetku i wyjątkiem była Legia Warszawa w tym sezonie szesnaście siedemnaście, kiedy atakowała z czwartego miejsca, ale tam był i podział tabeli, i podział punktów, więc w ogóle zupełnie coś innego. Natomiast porównałem sobie Lecha Poznań do Śląska Wrocław sprzed roku. Śląsk Wrocław miał tylko jeden punkt mniej aniżeli Lech, ale Śląsk nie dostawał aż tylu komplementów za grę, nie? Że, że patrzymy na liczby. Yy, mówiliśmy, że Śląsk często przepycha te mecze, tak, po jeden zero i tak dalej, gdzieś tam kolanem. Natomiast w Lechu te mecze wyglądały zupełnie inaczej. Widać było taką, no dojrzałą. Fajnie się na Lecha patrzy w tym sezonie, ja nie mam problemu z, to, z tym powiedzieć. I ten jeden mecz z tych siedemnastu mi tego na pewno nie przysłoni. To wypadek przy pracy, twoim zdaniem?
No moim zdaniem tak i, i też na przykład czytam teraz, że kibice Lecha piszą, że Lech na wyjazdach, a Lech u siebie to dwie różne drużyny. Dobra, był mecz z Piastem, był mecz z Puszczą, no ale tak, Lech wygrał po, nie wiem, dwudziestu pięciu czy trzydziestu latach na Stali Mielec, tak? Wygrał na Cracovii, gdzie ostatnio mu nie wygrywał. Wygrał po czterech latach na Zagłębiu Lubin. Patrzymy na grę Lecha. No, ja uważam, że Lech gra najlepszą piłkę w Polsce, tak? Jeśli chodzi o, o polskie boiska i dzisiaj jak Lech jest liderem, to Lech nie jest takim liderem, że jest uzależniony od Exposito. Jak Exposito w zeszłej rundzie się zaczął chyba piętnastego grudnia po meczu z Zagłębiem Lubin, to się odciął dopiero chyba pierwszego marca, jak z Piastem Gliwice trafił rzut karny, co tam jeszcze Marciniak im pomógł i dwa dwa się skończyło. Więc to też nie jest tak, że dzisiaj jak się jeden, jeden piłkarz zatnie, to Lecha nie ma. I jak ja tutaj też czytam sobie teraz na czasie, że ja koronowałem Lecha, tak, bo moim zdaniem jak Lech nie zostanie mistrzem Polski w tym sezonie, to będzie niespodzianka, ja się tego będę trzymał, bo to będzie oznaczało, że Lech będzie takich meczów jak dzisiaj, będzie grał więcej i wtedy będziemy mówić, że to jednak nie jest niespodzianka. A jeśli trenerzy widzą na ławce, że dzieje się coś złego, próbują reagować, może reagowanie Fiabemą to jest złe reagowanie i też trzeba może z trenerami na ten temat podpowiedzieć i gdzieś tam zapytać, dlaczego tak jest, dlaczego Fiabema wchodzi jako pierwszy. Już pomijam fakt, że to nie jest skrzydłowy i dzisiaj też gra kuriozalnie. Mówię, no nie jest Fiabema dzisiaj problemem tego meczu, sama decyzja może jest problemem, on też zagrał słabo. I mówię, no ja naprawdę czekam na reakcję teraz Lecha w meczu z Górnikiem Zabrze, bo on zdefiniuje jakby też narrację na całą tę zimę i Lech, nie wiem, na osiemdziesiąt procent będzie liderem po, po tej rundzie jesiennej z tą jedną kolejką. I tak naprawdę niech się inni dzisiaj martwią, tak? Bo Lech będzie liderem, Lech będzie musiał sobie odpowiedzieć na kilka pytań, co było dobrze, co było źle. Uważam, że kolejny okres...
Ale wiesz, Lech, Lech wiosną też ma ciężkie wyjazdy. Te wyjazdy są trudne.
No mówiłem o tym, tak?
Białystok, Szczecin, Warszawa.
Tylko ja... Prawda? Tylko spojrzałbym na to też z innej perspektywy. No zobacz, Adriana Siemieńca, który jak z Jagiellonią pierwszy okres przygotowawczy, to po drugim okresie przygotowawczym jeszcze w pewien sposób się dotarł z tą drużyną. I ja myślę, że ten drugi okres przygotowawczy dla trenera Frederiksena i trenera Sindre, który już nie będzie taki zwariowany, którzy zdiagnozowali, co nie pasuje, bo byli w zarządzie i powiedzieli ten nie, ten nie, ten nie, mają swoje przemyślenia i moim zdaniem, dlaczego to ma zadziałać na minus? Oczywiście, mówisz o tym terminarzu, zgadzam się, ale moim zdaniem to dzisiaj jak patrzę tak, Raków ma większe problemy, Jagiellonia sobie w trzech ostatnich meczach traci siedem goli. E, tak, dobrze liczę. Legia fajnie, super w pucharach, ale w lidze to nie wygląda jakoś tak super, chociaż może ostatnio wygląda to nieźle. Cracovia też ma swoje problemy. To nie jest tak, że dzisiaj Lech straci punkty, a reszta to sobie punktuje w pięciu meczach po piętnaście, tak? Spokojnie, no zdarzył się słabszy mecz, mówię, rozmawiamy sobie, dyskutujemy, uważam merytorycznie i na pewno to był słabszy mecz i są podstawy, żeby tak mówić, ale moim zdaniem nic się nie stało, no.
Pojechałeś do Gliwic, które są w dołku, są osłabione, no dobra, zagrałeś sobie mecz, ale zyskałeś punkt, tak? Patrzę na to z tej perspektywy i grasz dalej, no nie, nie przerżnąłeś, jakbyś przerżnął, to wydaje mi się, że dzisiaj byłaby zupełnie inna rozmowa, bo przegranie takiego meczu to jeszcze by sprawiło inny, inny problem mentalny do tej drużyny, że jednak znowu byśmy mówili, że ten Lech jest po prostu awaryjny, że w każdym momencie może nawalić.
No cóż, tutaj Legia Konstancin nam wrzuca ciekawą statystykę, że od dwudziestego piątego września Lech zdobył mniej punktów niż Jagiellonia grająca na trzech frontach. W sumie to jest do sprawdzenia?
Ale to wiesz co, no to możemy sprawdzić, wiesz, terminarze, no bo to jest taka dyskusja. Słuchaj, dzisiaj patrzę w tabelę, jak to wygląda i oczywiście Jagiellonia zrobiła fantastyczną sprawę, no słuchaj, no gość, kurde, no i który jest rocznik Siemieniec? dziewięć trzy?
dziewięć dwa.
dziewięć dwa? No mój rocznik jest, tak? dziewięć dwa. I gość wchodzi i w pierwszym sezonie w europejskich pucharach łączy ligę z pucharami, tak jak zrobił to John van den Brom, który miał, ile miał?
Tak.
sześćdziesiąt kilka meczów w fazie grupowej europejskich pucharów. No to jak żeśmy liczyli, to nikt, czy cała liga nie miała tylu meczów w europejskich pucharach i on potrafił to zrobić, tak?
Prawda.
No to, to jest jakiś ewenement, to jest mega szacun dla tej ekipy, plus wchodzi ci Czurlinow i grają fantastyczną piłkę. Lech odbudowuje się po tym Mariuszu Rumaku, po tym, co się wydarzyło wiosną. To moim zdaniem takie mecze mają się jeszcze prawo zdarzyć. Oczywiście nie powinny być, bo przy takiej kadrze uważam najmocniejszej dzisiaj w lidze.
W graniu raz w tygodniu, prawda? To, to, to jest.
No i grają raz w tygodniu, tak. No to się nie ma prawa zdarzyć, ale się zdarzyło i, i moim zdaniem to jest kwestia wyciągnięcia wniosków i, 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 i mówię, no będę mądrzejszy po meczu z Górnikiem, bo jak zobaczę za tydzień takiego samego Lecha i to nieważne, czy byłby Górnik Zabrze, czy nawet, nie wiem, Widzew, czy ktokolwiek, to Lech musi wejść na swój poziom i udowodnić, że to był właśnie wypadek przy pracy. I, i Paweł, i jak były wypadki przy pracy, to Lech wychodził i to udowadniał. No to dlaczego mam myśleć, że teraz będzie inaczej? Przy tym, co widzę na bazie osiemnastu dziewiętnastu meczów, jakie widziałem Lecha w tym sezonie.
Mhm. To prawda. Michał R siedem trzy pisze tak, tylko panie Pawle, poziom Ekstraklasy też się podniósł. Mamy Legię, Lecha, Raków, Pogoń, Jagiellonię. Jest duże ryzyko utraty punktów. Jest jeszcze Cracovia czy Piast i Górnik. Tak, to, to, to fakt, bo, bo nasze drużyny grają fajnie w Europie, pniemy się w rankingu, więc poziom Ekstraklasy idzie do góry. Ja się z tą tezą zgadzam, że, że ta liga nie jest łatwa, więc no żeby nie przedłużając, bo, bo my tak sobie o Lechu raczej ogólnie rozmawiamy, aniżeli o, o tym meczu, bo o meczu no, możemy odsłonić trochę kulisów, bo, bo jak do Dawida napisałem, że ja jeszcze muszę prawdę futbolu dzisiaj zrobić, to nie wiedziałem, że czy sam dziesięć minut bym uciągnął tylko, tylko o tym meczu, bo, bo nie działo się absolutnie zbyt dużo, ale tutaj Dawid koleżeńsko się zachował i mi, mi pomógł, poratował, więc bardzo serdecznie dziękuję. Ale o Lechu myślę...
Tak, sam się zgłosiłem, sam się zgłosiłem na ochotnika jutro do piłkarskiego salonu. Mówię, Maciek, nie masz kogoś, dobra, i tak nie mam co robić, to wpadnę, przyjdę, tak, pogadam dwa słowa, więc teraz E, teraz <laughs> będzie po prostu ta dyskusja, na, ale może będzie ciekawa, tak? Może Damian Smyk przyjedzie, będzie Tomek Urban, to zmienimy kilka, kilka opinii na bazie tego meczu i całej rundy. Ja zdania nie zmieniam. No dla mnie, dla mnie to jest po prostu wypadek przy pracy i taki mecz nie ma prawa zdarzyć, no ale się zdarzył, jedziemy dalej.
Zdarzył się wypadek, zdaniem Dawida Dobrasza, ale za tydzień ten mecz z Górnikiem Zabrze zdefiniuje, jaka to będzie przerwa. W ogóle, Dawid, ty już wiesz coś na temat planów Lecha? Czy to jest Turcja, czy, czy jakieś inne rejony świata?
Wiesz co, tak, nawet tam widziałem już nazwę hotelu, bo ktoś do mnie z F C Kaiserslautern pisał, że, że będzie tak, Lech z F C Kaiserslautern w hotelu i czy tam mniej więcej wiem, jak to będzie wyglądało, ale mówię, tym to sobie jeszcze nie ma co głowy zajmować, bo to ee, wiesz, no to jeszcze będziemy rozmawiać, tak.
A Turcja, tak? A to wiesz, za tymi niemieckimi klubami to w ogóle jeżdżą grupy kibiców, nie? Bo my byliśmy, poczekaj, Hanower był chyba, trenował na...
Hertha Berlin chyba też tam, nie, Hertha to ktoś inny, Hansa Rostock, tak, chyba, chyba była też mocną ekipą.
Ale Hertha, bo wydaje mi się, że Marcin Kamiński był jeszcze, ale to było ze dwa lata temu moim zdaniem, ale w każdym razie e, tak, tak było, więc dyskusję o Lechu Poznań sobie zamykamy w dwudziestej piątej minucie tego programu, ale po meczu z Górnikiem myślę, że tutaj redaktora Dobrasza jeszcze zaprosimy i sobie podsumujemy całą rundę w ogóle w wykonaniu Lecha Poznań. Przez godzinkę tu przemaglujemy pana redaktora, jak on to widział i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście o ile się zgodzi, ale to już tutaj biorę to na siebie, aby go, go przekonać, żeby zaszczycił nas swoją obecnością. Dawid DOBRASZ, Meczyki kropka p l, był gościem Prawdy Futbolu Ekstra. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję, dobranoc, do jutra.
Dobrej nocy wam życzymy. Jutro piłkarski salon w Meczykach. Dawid, to w niedzielę coś jeszcze robisz? Czy na jakiś mecz idziesz, czy, czy co?
Nie, nie, wiesz co, no trzeba oglądać, nie? W poniedziałek magazyn Ekstraklasy, no teraz tak się właśnie cały weekend skupiam i chcę właśnie każdy mecz tak obejrzeć od deski do deski, bo też ten Cracovia Zagłębiem, co oglądałem ten mecz, to ci powiem, jakby można było wyłączyć w dziesiątej minucie i włączyć na ostatnie dziesięć w sumie i też tak miałem wrażenie oglądać ten mecz stracony czas i Cracovia e, no na własne życzenie trochę straciła te punkty, bo jakby potraktowała, pofolgowała sobie i jeszcze to Zagłębie, które absolutnie ciepła woda w kranie tam leci <laughs> cały czas, ale, ale udało mi się jakimś cudem, cudem wyrównać, więc no Cracovia dzisiaj na, na pewno.
Tam ważne osłabienia kadrowe, jeżeli chodzi o ekipę Marcina Włodarskiego. Ja nie oglądałem tego meczu, bo, bo tu inne sprawy prywatne miałem, ale widziałem wpis Kuby Żubrowskiego, że Cracovia ukarana za minimalizm. Ale dobra, już nie będziemy się na temat Cracovii rozwodzić. Życzymy wam, życzymy wam dobrej nocy.
Tak, to, to prawda.
Kto ogląda z odtworzenia, to dobrego, spokojnego dnia. Kto nie subskrybuje Prawdy Futbolu Ekstra, zachęcamy łapki.
Tak, widzisz, muszę tu, muszę tu przychodzić, żebyś dobił tam, czekaj, ile masz tych subów tu?
Tak,
Bo nie widzę, dziesięć tysięcy, no to muszę się pojawić jeszcze dwa razy, to może dobijecie.
tak, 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 tak. Tak, po wizytach Dawida jest duży przypływ, to prawda, to prawda.
Dobra, wszystkiego dobrego, cześć.
Trzymajcie się, cześć.